Tylko żeby nie było, że to jest też jakaś chora taka nienawiść, żeby po prostu nienawidzimy, bo musimy nienawidzić, bo jesteśmy jakimś wykręconym pokoleniem, czy coś w tym stylu.
Tak.
To się bierze po prostu z doświadczeń, ze zwykłego życia.
Życie. Łamią wszystkie zasady, jakie są, wiesz, nadużywają władzy
Nadużywają władzy i tyle.
I myślę, że też nie chodzi o nienawiść do policji, tylko lepsze będzie określenie niechęć. Trzeba jednak pamiętać, że policjanci są uczeni i od wielu lat uczymy policjantów, że należy się zawsze zachowywać w taki sposób, żeby uszanować godność drugiej osoby. Ta kontrola, zwrócenie uwagi musi być przeprowadzone w sposób taki, żeby jednak nie naruszać godności innej osoby, nawet gdy jest ona ubrana w szerokie spodnie.
Wychodzi oficer, tak, tutaj policji pijany, ma 5 kotów z tyłu i wychodzi mi, powie, że on pokaże, jak się tańczy tutaj niby, chodzi i kurde, co wy tu, co tam, ten.
w radiowozie, któremu wiesz, takich używa słów.
No i co to jest zagadka, no gdzie to do dzieciaków goni ich, żeby poszli gdzieś tam, bo stoją przy trzepaku przykładowo, żeby ich jest 5, nie grupować się, bo nie wiadomo, co byśmy robili.
Bez sensu. No wiadomo, każdy jest ciepło, nikt w domu nikomu się w domu nie chce siedzieć.
A gdzie mamy spędzać czas, jak tych miejsc nie ma? Nie ma skateparków, nie ma jakichś takich sytuacji. W domu mam siedzieć całe życie?
Z tego mało garda.
W moim życiu wiele niezgodności, 7 lat pozbawiony wolności. Dlaczego nawijam złości? Ulica nie zna litości. Chłopak, chłopak, nie daj sobie wmówić, że dla takich jak my nie ma przyszłości. Słowo na ulicy ma blaski cienie, słowo na ulicy dla ludzi ma znaczenie. Z ulicy ostrzeżenie, bójcie się chemicy, na mordę wam kaganiec, nadejdzie wasz kraniec. Małolaci dorastają, zasady znają, młodszych nauczają. Jak się zachować z głową do góry, nie będziesz musiał się nigdzie chować. Starsze pokolenie będzie was informować. Bóg nas naśladować, prawdy dochować, żeby zrozumieć, musisz na ulicy się wychować. Musisz na ulicy się wychować.
Jak powstanie idealny system, <laughs> to może się skończy. Nie będzie nienawiści, będzie tylko miłość.
Tak. Ludzie muszą nam zaufać po prostu i wiedzieć, że my jesteśmy w porządku, nic nie chcemy od zwykłych ludzi, bo tak samo jesteśmy jak oni.
Dokładnie.
To jest mentalność. Takie mamy społeczeństwo, tak jest wychowane, tak jest młodzi ludzie, takie mają wartości z domu wyniesione.
Myślicie, że kiedykolwiek to się skończy?
Myślę, że każdy musi dorosnąć w ten sposób. Każdy ma, jak to się mówi, prawo młodości.
Nie się bawić w jakieś formalności. Wziąć ich na buty.
HempGru!
HWDP. HWDP. To było WWA, pierwszy hip-hopowy program w telewizji publicznej. Mam nadzieję, że każdy znalazł dziś odpowiedź na ważne pytanie, jak potraktować temat tabu.
HWDP!
Wiedziałem, że tak będzie, zawsze zanim zlądujemy na komendzie, dla nas dumy przybędzie. Chwila, niech zacznę od początku, by nie stracić wątku. Wszystko prawda, muszę być w porządku. Był zwykły letni warszawski dzień, razem z Klimą siadam w cień, Wienio weź płytę zmień. A my pogadamy na temat marzeń. Nagle słyszę ręce z kieszeni, dokumenty, odwracam się, a to niebieskie męty. Nikt nie ma dokumentów, bo nikt nie jest Klima i ja w radiowozie zamknięty. Szybciej niż można było się zorientować. Komisariat, tam będą transportować. Pierdol pewnie, nie musisz.